Dzień dobry, Robert Binkiewicz, Agrosimex. Zapraszam na nowy komunikat sadowniczy poświęcony nawożeniu i kolejnym zabiegom ochroniarskim. Możemy już w tej chwili ocenić, że do kwitnienia zostało nam te trzy cztery tygodnie. Wegetacja powoli postępuje. Owszem, są regiony w Polsce cieplejsze na południu kraju, gdzie mamy bardziej zaawansowane fazy rozwojowe, ale w centrum kraju, na północy wciąż mamy fazę pękania pąków w jabłoniach bądź mysie ucho. Chcę dzisiaj powiedzieć o nawożeniu, nawożeniu startowym, azotowym, ale nie tylko. W poprzednim komunikacie powiedziałem, że zalecałem, żeby się jeszcze chwilę wstrzymać z tym nawożeniem. Uważam, że w tej chwili jest to optymalna pora na to, żeby aplikować nawozy. Dlaczego? No, po pierwsze dlatego, że żeby zdążyć na, na kwitnienie i za, zaopatrzyć rośliny w niezbędne składniki pokarmowe, a po drugie dlatego, że mamy wciąż pod dostatkiem wilgoci w glebie. Po mm, deszczowym, deszczowych tygodniach minionych, ale to nie oznacza, że taka komfortowa sytuacja będzie trwała następne kilka tygodni. Może się okazać, że tej wilgoci będzie nam błyskawicznie ubywało. Dlatego pomimo tego, że powiedzmy w najbliższych dniach nie spodziewamy się jakichś obfitych opadów deszczu, mogą to być przelotne opady, ale wykorzystajmy tą wilgoć w glebie i aplikujmy nawozy tak, aby one na czas zostały granule rozpuszczone i składniki przemieściły się w obręb systemu korzeniowego. Jak podejść do nawożenia sadów? Jaką strategię obrać? Chciałbym zwrócić uwagę Państwa na pewną sytuację, jaką obserwujemy już od dłuższego czasu. Otóż traktowanie wszystkich odmian, czy nawet gatunków drzewiastych tak samo. Zachęcam do tego, aby zróżnicować to nawożenie, dostosować do, oczywiście do potrzeb, do zasobności gleby, ale do potrzeb poszczególnych odmian, w zależności też od, od sytuacji, od stopnia zapąkowania, od wigoru roślin i na podstawie też no, obserwacji z poprzednich sezonów. Z moich obserwacji wynika, że te odmiany, które wymagają wyższego nawożenia azotem, są traktowane tak samo jak pozostałe i w, w kwitnienie, w pełni kwitnienia, bądź pierwsze dwa tygodnie po kwitnieniu, obserwuję takie sytuacje, że no, rośliny odczu-, odczuwają głód azotowy Mam tu na myśli szczególnie odmiany drobnoowocowe jabłoni, Gala, Golden Delicious, Champion, Pinova, ale również obserwuję to w gruszach. Dlatego zachęcam do przeanalizowania tej sytuacji w swoich sadach i dobrania, dostosowania odpowiedniej dawki startowej azotu teraz, na początek, ale również nie czekajmy zbyt długo na drugą, z drugą dawką azotu tam, gdzie jest to wskazane, uzasadnione i aplikujmy ją już w drugiej połowie kwitnienia albo tuż po kwitnieniu. To dotyczy głównie tych właśnie odmian drobnoowocowych, ale również i grusz. Inna sytuacja odmienna jest w odmianach wielkoowocowych, tam gdzie mamy silniejszy wzrost i wigor i tam e, nawet wręcz bym zalecał obniżenie dawki startowej azotu, e, bo e, takich potrzeb, takiej konieczności tam nie ma, więc e, konkretnie e, na start startowa dawka azotu dla e, Gali, Goldena, Pinova, Champion i grusze konferencja. Mówię o sadach już owocujących, tam gdzie mamy dobre zapąkowanie, gdzie wiemy, że te sady nam owocują obficie każdego roku, a wzrost jest karłowy bądź umiarkowany. Zalecam dawkę startową azotu na poziomie około siedemdziesięciu kilogramów teraz, tak, nie pięćdziesiąt, a nawet siedemdziesiąt. Czyli te dwadzieścia, około dwudziestu kilogramów więcej czystego składnika w te odmiany, w te gatunki, a w, w te wielkoowocowe odmiany, tam gdzie nie ma takich wskazań, takiej potrzeby do tak wysokiej dawki azotu startowej, można nawet obniżyć do około trzydziestu do czterdziestu kilogramów czystego azotu. To jest, to jest azot i również ja obserwuję taką tendencję, że czekacie Państwo zbyt długo z drugą dawką azotu, właśnie w tych odmianach drobnoowocowych, które obficie zawiązują owoce, trzeba je przerzedzać, ale z drugiej strony no, oczekujemy większej średnicy owoców. Tam zachęcam do, do tego, oczywiście po ocenie zawiązania, jeśli nie wystąpią uszkodzenia przymrozkowe, aby już tą daw-, drugą dawkę azotu e, aplikować pod koniec kwitnienia albo tuż po kwi-, po kwitnieniu. E, oczywiście wtedy na poziomie około dwudziestu, może trzydziestu kilogramów czystego azotu. E, to jest azot. Co z potasem? Oczywiście mamy odmiany wymagające co do potasu, ale widzę, że tutaj w ostatnich latach ten potas był sumiennie aplikowany i w wielu kwaterach, w wielu sadach poziom, zawartość potasu jest na odpowiedni, na, na dobrym, dobra zawartość tego potasu. Natomiast powinniśmy się bardziej skupić na wapniu i na magnezie, bo te pierwiastki do tej pory były trochę tak traktowane po macoszemu i zasobność w te składniki jest słaba. I tutaj zachęcam właśnie do tego, żeby się skupić na tych pierwiastkach. Zalecaliśmy jesienią siarczan wapnia do tego, aby wprowadzić wapń odżywczy. Teraz jest czas do tego, aby aplikować magnez. I właśnie pod tym kątem będę podawał zalecenia, tak żeby, żebyśmy regulowali, podnosili zasobność w te składniki. Często jest tak, że tego potasu jest nawet nadmiar, niekorzystnie to wpływa na zdolności przechowalnicze owoców, ale również blokuje on inne pierwiastki, inne składniki. Dlatego jakie nawozy w tej chwili? Oczywiście jak zawsze mamy do dyspozycji i nawozy pojedyncze azotowe, takie jak saletrzak, salmak. Jeśli powiedzmy potas wysialiśmy już wcześniej i teraz, teraz aplikujemy, za, za, zamierzamy aplikować tylko azot. Tam, gdzie mamy takie wskazania, żeby również jednak i zaopatrzyć rośliny w potas, czy podnieść tę tam zasobność potasu, polecamy bezchlorkowe nawozy wieloskładnikowe z gamy Rosafert. Mamy w ofercie nowy nawóz o nazwie Green Max. Można go trochę porównać do saletry wapniowej, ale są tu pewne różnice. Ale jest to bardzo fajne rozwiązanie właśnie w kontekście tych potrzeb, o których mówię, czyli azot, wapń i magnez. Mamy tutaj szesnaście procent azotu, połowę azotu amonowego, połowę azotanowego, więc część będzie dostępna wcześniej, część troszkę, trochę później. Mamy szesnaście procent wapnia i mamy jedenaście procent magnezu, więc fajny skład, całkiem ekonomiczne rozwiązanie. Zachęcam, żeby się zainteresować właśnie tym produktem, bo warto i uważam, że jest to właśnie no, trafiony produkt i rozwiązanie, jeśli chodzi o skład na te potrzeby naszych sadów, jakie, o jakich właśnie mówię. Dość dobrze znany już nawóz wieloskładnikowy, ale bez azotu, czyli P K plus, tam gdzie w gruszach czy w gali, tam gdzie jest taka potrzeba, żeby zaaplikować potas, fosfor, wapń, magnez. Tutaj mamy też pod dostatkiem tych składników, ale bez azotu. Ten czas, gdzie mamy jeszcze dużo wilgoci w glebie i mamy wygarnięte gałęzie, mamy czystą glebę, czystą i wilgotną glebę, to jest też dobra okazja do tego, żeby zaaplikować nawozy, które poprawiają strukturę gleby, użyźniają, wzbogacają o substancję organiczną, kwasy humusowe, fulwowe. Tutaj mamy do zaoferowania dwa produkty. Jeden bardzo dobrze znany Państwu, czyli Rosa Humus, ale powiem o drugim, jest to Alga Soil, który mamy w ofercie od ubiegłego sezonu. Jest to nawóz organiczny, granulowany, na bazie alg morskich. I, i tutaj zadanie tego, tego nawozu bardzo bogatego w, w, w składniki, właśnie te pochodzenia naturalnego, również ma za zadanie poprawić strukturę gleby, pobudzić ten rozwój systemu korzeniowego, aktywizować życie biologiczne w glebie, więc powtarzam, kwasy humusowe, fulwowe, N P K i wiele innych składników, które są tak niezbędne, szczególnie tam, gdzie mamy glebę ubogą w próchnicę, zmęczoną, lekką, i, a z kolei uprawiamy takie gatunki czy odmiany, które wymagają żyznej gleby. Więc dla grusz, dla gali myślę, że jest to całkiem dobre rozwiązanie. Alga soil i tutaj dawka tego nawozu to jedyne sto kilogramów na hektar, jakie, e, e, jaką polecamy. E, to myślę tyle o nawożeniu. E, zachęcam do tego, żeby startować, żeby wysiewać nawozy, wykorzystać tą wilgoć w glebie, jaką jeszcze mamy. Do tego, aby na czas, efektywnie właśnie te składniki były wykorzystane przez, przez rośliny. Tyle o nawożeniu. Krótko o ochronie. Parch stanowi już zagrożenie. Owszem, przy tak powolnym rozwoju roślin i niskich temperaturach może się wydawać, że to zagrożenie jest niskie, ale informujemy, że, wciąż, że jakby ono przyrasta, zwiększa się, zwiększa się pula dojrzałych zarodników. Kontynuujmy ochronę zapobiegawczą wciąż preparatami miedziowymi. Więc tutaj spokojnie możemy wykorzystać jeszcze Nordox, Miedź Plus W P albo płynną miedziany. I póki co przy tym zagrożeniu uważamy, że preparaty miedziowe wystarczają do ochrony. Natomiast w południowych regionach kraju, tam gdzie są już dużo bardziej zaawansowane fazy, mamy mysie ucho, pierwsze, pierwsze listki, bo wiemy, że tak jest, wyższe temperatury, jest cieplej, tam to zagrożenie jest wyższe, więc przed zapowiadanymi opadami tam wskazany jest już dodatek do miedzi ditianonu w postaci preparatu chociażby Caldera. W gruszach, proszę Państwa, miodówka stanowi już zagrożenie, pomimo tych zabiegów zabielających, które owszem są wskazane i ograniczają składanie jaj, jednak te pojedyncze jaja są już złożone, pomimo tego, że też było zimno. Dzisiaj podczas lustracji w sadzie gruszowym już stwierdziłem te, te pojedyncze jaja miodówki, więc przy takiej łagodnej pogodzie słonecznej, suchej zalecam zabieg olejowy. Czy to będzie pierwszy zabieg olejowy, bo jeszcze nie, nie wszyscy wykonali pierwszy, czy to będzie już drugi zabieg olejowy. Zachęcam do tego, żeby skupić się właśnie na tym zabiegu. Uważam, że w tym okresie jest to najważniejszy zabieg do kontroli miodówki, więc proszę nie sugerować się tym, że już wykonałem tydzień czy dwa tygodnie temu zabieg olejem z siarką, więc już nie muszę, mam to z głowy. Nie, to jest teraz najważniejsze, jeśli chodzi o kontrolę miodówki i te pojedyncze jaja powinniśmy potraktować właśnie olejem do tego, żeby, no nie, żebyśmy nie mieli pierwszych larw już żerujących na pąkach przed kwitnieniem. To tyle w tym komunikacie. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia.